Telewizor pięćdziesiąt pięć cali z ekranem sto czterdzieści cztery herce za trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Trochę Was zbajtowałem tym wstępem, sorry, że brzmi jak reklama, natomiast miało być takie mocne uderzenie, dokładnie takie samo jak T C L zaplanowało podczas swojej konferencji. Byłem w Warszawie, sprawdziłem, co będzie oferował ten producent telewizorów, który swoją drogą na polskim rynku coraz więcej zyskuje, a także mam parę odpowiedzi na to, dlaczego T C L podejmuje takie, a nie inne decyzje odnośnie do swoich telewizorów. Jesteście ciekawi? Zapraszam do oglądania. Przede wszystkim podczas tej konferencji miałem wrażenie, że T C L czuje rynek i rozumie to, czego poszukuje polski konsument. A polski konsument, zresztą myślę nie tylko polski, szuka telewizora dobrego, w miarę taniego, no i żeby miał przy okazji parę ciekawych funkcji, no i najlepiej, żeby był telewizorem na lata, długie lata, bo cykl wymiany telewizora to mniej więcej sześć i pół roku, przynajmniej według tego, co T C L podawało na konferencji. Tutaj pojawia się pytanie, jak utrzymać żywotność takiego telewizora? No na przykład można postawić na popularną platformę, która przez lata będzie aktualizowana, coś pokroju Android T V albo Google T V. Aby poznać dokładne intencje T C L, porozmawiałem z Markiem Maciejewskim, który w T C L jest dyrektorem odpowiedzialnym za rozwój produktów i spytałem się go, dlaczego T C L interesuje się właśnie tą platformą od Google.
Dlatego, że Android T V, a teraz Google T V, to z naszego punktu widzenia są same zalety. Po jednej stronie jest, są to treści. Wszystkie platformy streamingowe są dostępne w telewizorach, które bazują na systemie Android T V. Również Smart Home, który jest w pełni wspierany. Ostatnio dodana funkcjonalność z Matter, czyli Google T V i Android T V zapewnia nam to, że telewizory są odporne na przyszłość. Kupując go dzisiaj, wiemy, że za parę lat, jak pojawi się nowa platforma streamingowa, na pewno ta usługa się pojawi w tym telewizorze.
Powiem tak, w moim skromnym zdaniu Google T V wygląda lepiej od Android T V, wygląda bardziej jak interfejs skrojony pod treść, a nie pod listę aplikacji i tabelkę, w której się poruszamy, więc jeżeli chodzi o intuicję, na pewno może to być ciekawsze rozwiązanie, ale to nie jedyna rzecz, która wyróżnia telewizory T C L. Nawet w najtańszych modelach pojawi się swego rodzaju nauczanie maszynowe. Oczywiście w tych najtańszych będzie ono bardziej pasywne i tutaj chodzi głównie o to, żeby telewizor wiedział już, co dokładnie będziecie oglądać, no i do tego dopasowywał parametry obrazu. Natomiast w bardziej zaawansowanych modelach będziemy mieli do czynienia z telewizorem, który analizuje obraz na bieżąco i dopasowuje klatka po klatce, a nawet przed następną klatką konkretne ustawienia po to, by w każdej chwili obraz był jak najlepszy. No i nauczanie maszynowe jest na pewno przyszłością telewizorów. Myślę, że biorąc pod uwagę, jak dużo treści powstaje, jest na pewno sporo rozwiązań, które można przetestować w ten sposób. No i oczywiście mam nadzieję, że w ten sposób poprawi się także upscaling w telewizorach, no bo jakby nie było, treści cztery K istnieją, ale jednak jakby nie patrzeć, telewizja nadal jest jeszcze w poprzedniej epoce, no i też dużo treści nie jest wcale w takiej wysokiej rozdzielczości, jakby nam się wydawało.
Nawet w najtańszych modelach, mimo że nie oferują one odświeżania do stu dwudziestu herców, znajdziemy funkcję Game Master, która wiadomo jest takim narzędziem do gier. Ja czasem takie rzeczy znajduję w telefonach. Tutaj przede wszystkim chodzi o poprawę ustawień obrazu, no i myślę, że taka funkcja też będzie doceniona przez graczy, nawet jeżeli wybiorą oni faktycznie model, który jest tańszy. W modelach P sześć trzy osiem i P siedem trzy znajdziemy H D M I dwa jeden, który jest istotny z perspektywy grania, bo na pewno zmniejsza opóźnienia i przepływ danych między ekranem a konsolą jest lepszy, natomiast no, nadal mamy tutaj panele sześćdziesiąt herców, więc nie wyciągniecie nie wiadomo jakiej ilości klatek. Ale H D M I dwa jeden powinni docenić też fani oglądania treści, pojawi się tutaj Dolby Vision, no i więcej tych metadanych będzie mogło bezproblemowo przepływać, a obraz będzie mógł dynamicznie się zmieniać. Oczywiście nie zabraknie też Dolby Atmos, bo nawet jeżeli mamy tani telewizor, to dźwięk jakiś tam musi być, no i musi brzmieć w miarę dobrze. Oczywiście są różnice między P sześć trzy pięć, P sześć trzy osiem i P siedem trzy. Na pewno tą różnicą, którą znajdziemy w bogatszych modelach, jest sześćdziesiąt herców Motion Clarity, które pomoże nam wyeliminować takie nienaturalne rozmycie, no i sprawi, że ten ruch będzie wyglądał płynnie, ale jednocześnie obraz będzie odpowiednio wyostrzony. Oprócz tego w najdroższej serii P siedemdziesiąt trzy będziemy mieli do czynienia z szeroką paletą barw oraz z mikrofonem, który pozwoli nam komunikować się z telewizorem za pośrednictwem asystenta Google. Teraz możecie zobaczyć tabelkę z cenami, a ja przejdę do serii C sześćdziesiąt trzy i C siedemdziesiąt trzy, zwłaszcza tej drugiej, bo trzeba przyznać, że jest ona obiecująca. Dawno nie mieliśmy Q L E D a sto czterdzieści cztery herce, który byłby dostępny w przystępnej cenie, a T C L tutaj może faktycznie wytyczać szlaki. No i miejmy nadzieję, że dzięki temu też inni producenci trochę się obudzą, bo jakby nie patrzeć, nie tylko konsole podpinamy do naszych telewizorów, choć oczywiście to jest główne skojarzenie, tak możemy podpinać komputery z mocnymi kartami graficznymi i osiągać wyższy klatkaż na naszych telewizorach. Na ten moment wydaje się to abstrakcyjne, ale w perspektywie kilku lat, kiedy posiadamy telewizor, faktycznie będziemy mogli dojść do momentu, w którym wielu z nas będzie niskim kosztem w stanie osiągnąć wysoki klatkaż w grach na komputerach. sto czterdziestoczterohercowe odświeżanie w panelach V A znajdziemy w C siedemdziesiąt trzy w rozmiarze pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć i siedemdziesiąt pięć cali, ale to nie jedyne rozmiary, jakie się pojawiają, bo oczywiście będą dostępne także mniejsze sześćdziesięciohercowe matryce, które mają czterdzieści trzy i pięćdziesiąt cali, a także osiemdziesięciopięcio i uwaga, dziewięćdziesięcioośmiocalowy telewizor z serii C siedemdziesiąt trzy. Prawdziwy gigant, oglądało się go z przyjemnością, chociaż miałem wrażenie, że nawet takie trzy metry od telewizora nie były dla mnie wystarczające do objęcia go wzrokiem, ale wyglądał on dobrze i ramki przy takim rozmiarze są już naprawdę minimalne. Taki telewizor myślę, że może być dobrą konkurencją dla projektorów, choć oczywiście projektor ma pewne cechy, które dają mu przewagę, tak jednak na telewizorze można chyba wyciągnąć lepszy obraz w większości sytuacji. Względem serii P w C sześćdziesiąt trzy i C siedemdziesiąt trzy, oczywiście poza tym, że mamy warstwę kropek kwantowych, dostajemy też parę niewidzialnych ulepszeń, to znaczy wydaje mi się, że jakość wykonania była trochę lepsza, Mam też wrażenie, że kąty widzenia tego telewizora także prezentowały się nieco okazalej, choć T C L przyznaje, że tak naprawdę we wszystkich telewizorach teoretycznie zadbało o to, by wyglądały one dobrze. W większych modelach z serii C siedemdziesiąt trzy znajdziemy też dostęp do Apple HomeKit, AirPlay dwa, no i do Dolby Vision I Q, co myślę też jest już kolejnym krokiem, jeśli chodzi o polepszanie jakości obrazu. T C L jest całkiem pewne tego, że te telewizory będą popularne i że będą sprzedawać się dobrze, a tutaj możecie zobaczyć ceny. Myślę, że pięćdziesięciopięcio i sześćdziesięciopięciocalowiec z odświeżaniem sto czterdzieści cztery herce może być nie lada gratką dla graczy i też jest rękawicą, którą inni producenci powinni podjąć, a przynajmniej ja mam taką nadzieję. Oczywiście nie mogło zabraknąć też prawdziwych klejnotów w koronie T C L, czyli modelów wyposażonych w technologię Mini L E D, a konkretnie serii C osiemdziesiąt trzy i C dziewięćdziesiąt trzy. Ta już nie będzie pojawiała się w tak wielkich rozmiarach jak modele C siedemdziesiąt trzy, natomiast pięćdziesięciopięcio-, sześćdziesięciopięcio- i siedemdziesięciopięciocalowe telewizory będą miały całkiem ciekawe technologie. Tutaj pojawia się pytanie, czy T C L w modelach premium nie powinno pójść na przykład w O L E D, jak na przykład zrobił to w tym roku Samsung, ale wracam tu do Marka Maciejewskiego, który myślę, że w miarę sensownie uzasadnił, dlaczego firma akurat interesuje się właśnie mini L E D-ami, a niekoniecznie pójściem w technologię O L E D.
Dla nas jedyną technologią, która ma sens dla użytkownika końcowego, który korzysta tele-, z telewizora w salonie, w salonie, który jest jasny, jest technologia Mini L E D, dlatego że zapewnia bardzo dobrą jakość obrazu zarówno w jasnym pomieszczeniu, jak również w ciemnym pomieszczeniu. W przypadku technologii, które emitują, tworzą światło, takich jak O L E D czy Q D O L E D, każda z nich ma dosyć ograniczoną średnią jasność obrazu, która jest około dwustu do dwustu pięćdziesięciu nitów, a telewizory Mini L E D to jest pięćset nitów. Czyli jak jasno by nie było w tym waszym salonie, zawsze będziecie widzieli jasny, nasycony obraz, a nie będziecie mieli wrażenia, że ten telewizor jest za ciemny.
W tych modelach znajdziemy najwyższą formę głębokiego uczenia, właśnie taką, w której telewizor analizuje klatka po klatce to, co dzieje się na ekranie i jest w stanie dopasowywać treści. No i dostaniemy też całkiem sporo technologii, które mają ten obraz poprawiać, także podczas gier. Ponownie mamy tutaj do czynienia z panelami o odświeżaniu sto czterdzieści cztery herce i oczywiście H D M I dwa jeden pełnoprawne tutaj jak najbardziej jest. Rzecz jasna w telewizorach znajdziemy udogodnienia, które znamy z poprzednich modeli, ale warto wspomnieć o technicznych szczegółach, takich jak jasność. W C osiemdziesiąt trzy ma ona w piku wynosić tysiąc pięćset nitów, a w C dziewięćdziesiąt trzy aż dwa i pół tysiąca nitów. Zresztą ten telewizor z najwyższej linii ma prawie dwa tysiące stref podświetlenia, więc zobaczymy, czy tutaj procesor podoła i faktycznie będziemy mieli do czynienia z no, bardzo dobrym ekranem, z bardzo dobrymi parametrami, bo na pewno na to liczymy. Jeżeli chodzi o to, co T C L prezentowało w poprzednich latach, to raczej nie zawodziło, gdy chodzi o jakość obrazu, natomiast bywają to milimetrowe różnice, które mogą mieć dla końcowego użytkownika niewielkie znaczenie. Ostatecznie jednak chodzi o to, by taki telewizor był multimedialny i odporny na przyszłość, zwłaszcza gdy wydajemy jednak na niego całkiem spore pieniądze. Tutaj możecie zobaczyć ceny tych telewizorów. Wydaje mi się, że nie jest aż tak źle, Natomiast no, część będzie kręciła nosem, bo jednak wiele osób tyle na te telewizory nie wydaje. Pewnym uzasadnieniem dla tej ceny mogą być rozwiązania dźwiękowe. W modelu C dziewięćdziesiąt trzy znajdziemy na przykład soundbar od Onkyo, ale jeszcze dodatkowo cały system dźwięku dwa kropka jeden kropka dwa, który polega na tym, że mamy dwa głośniki frontowe i dwa głośniki kierujące dźwięk do góry, więc ta przestrzenność, taki efekt kopuły ma zostać właśnie w ten sposób wygenerowany przy mocy sześćdziesięciu watów. W C osiemdziesiąt trzy głośniki są nieco słabsze, mają czterdzieści pięć watów, ale też jest ich mniej, więc na pewno ten dźwięk może brzmieć ciekawie z tych telewizorów. Być może nie będziecie musieli przynajmniej na początku dokupywać do nich soundbara. Na konferencji T C L widziałem pewnych siebie ludzi, którzy są przekonani, że ich rozwiązania faktycznie mogą zawojować rynek. Ale jakie jest Wasze zdanie i czy Wy byście kupili takie telewizor od T C L? Dajcie znać w komentarzach, podzielcie się swoimi opiniami z dotychczasowego korzystania z telewizorów T C L, jeśli takowe mieliście. No i oczywiście zapraszam do subskrypcji, obserwowania nas na TikToku, Facebooku oraz Instagramie, a także do wchodzenia na stronę wideotesty kropka p l. Cześć!